Dzień dobry. Naszym gościem jest...
Monika Laprus-Wierzejska.
Bardzo nam miło. Widzimy się na Złotych Kurczakach edycji 7 we Wrocławiu. To pierwsze Złote Kurczaki?
Tak, dokładnie tak, pierwsze kurczaki.
I jak się podobają?
No jest taki klimat tropikalny tutaj, jeśli chodzi o temperaturę. <laughs> Spoko.
Dobra, przejdziemy może sobie od razu do pytań w takim razie. I pierwsze pytanie, możesz mi powiedzieć, jak ważny dla ciebie jest Samurai Jack?
Jest dla mnie ważny. Jak bardzo. <laughs> Nie no, od dawna go oglądałam. Zaskoczyło mnie to pytanie, <laughs> dlatego mówię spontanie. Bo z siostrą często oglądałyśmy kreskówki na Cartoon Network, więc Samurai Jack to było zawsze, wiesz, punktualnie godzina, pyk, oglądamy. No i kontynuację mam, zakończenie już odhaczone, więc nadrobiłam. <laughs>
I jak się podobało? Bo jednak ta część, która wyszła później na Adult Swimie, ten dodatkowy sezon, trochę się różnił, prawda, od tego, co znaliśmy wcześniej?
No tak, wygląda jak kontynuacja dla ludzi, którzy są już w pewnym wieku, bo byli tymi, którzy oglądali go, kiedy byli młodzi. No ja jestem zadowolona z tego zakończenia. Takie zamknięcie tej historii, takie, no, taki sensowne, taki, że tak, podoba mi się ten efekt, w sensie, <laughs> może być.
Dobra, a teraz przechodząc do twojej pracy, nad Existem pracowałaś długo.
Tak. <laughs>
I powiedz mi, ostatecznie był ufundowany przez Wspieram To. Wypełniłaś wszystko, kliknęłaś zatwierdzenie całej kampanii i o czym wtedy myślałaś?
Myślałam wtedy, o ja cię kręcę, <laughs> nie wierzę, że to się może udać. Nie no, to naprawdę taka była moja myśl, bo specjalnie nawet ustawiłam ten model kampanii bierzesz ile zbierzesz, czyli niezależnie od efektu kampanii biorę to, co mi wpadło, a nawet jeśli to miałoby być 5 złotych. I jakoś tak, czy ja wierzyłam w ten projekt, bo to nie jest tak, że nie wierzę w swój własny projekt, bo to byłoby trochę dziwne, ale nie spodziewałam się tak niesamowitego odzewu i w ogóle z jakim się spotkało przyjęciem. No, jakby przerosło to moje oczekiwania, więc myślę, że w tę stronę fajnie się zdziwić. No i zebrałam znacznie więcej niż sobie ustaliłam, a nie wierzyłam, że zbiorę to minimum moje, więc to było fajne zaskoczenie.
Bardzo często też w wywiadach i na spotkaniu zresztą tobą w Łodzi byliśmy na spotkaniu o crowdfundingu, zresztą, które współprowadziłaś. Bardzo dużo osób chwaliło, zresztą w tym ja, twój kontakt z osobami na Instagramie, że było bardzo dużo wsparcia, bardzo dużo rozmów i mam pytanie o Instagram, ale niekoniecznie o twój bezpośrednio, mianowicie, jeśli nie przekręcę nazwy, Thai Photo Spectre, to prowadzony przez ciebie?
Kiedyś prowadziłam, miałam fazę na takie typograficzne zdjęcia. Na razie porzuciłam projekt, bo ja mam takie, że wpadam na 100 pomysłów na sekundę, wszystkie wydają mi się równie atrakcyjne, część z nich realizuję, a potem nagle się okazuje, że doba ciągle ma 24 godziny, a ja ciągle jestem jedna. Więc jest tam porzucony, ale no jakby lubię takie fotki, takie nieoczywiste, jakiegoś liternictwa, więc może tutaj stryknę parę, więc zobaczymy, może ruszę z tym kontem. Dzięki za przypomnienie o tym koncie.
Bo czy to częściowo się wiąże też z twoim researchem? Bo chyba w którymś, nie wiem, czy to był komentarz, czy coś na Facebooku mi się rzuciło w oczy, wspominałeś, że chciałabyś rysować tak dobrze tła budynki jak w Akirze.
Jaki ty dobry research zrobiłeś, wszystkie <laughs> moje ruchy z internetu, kurczę. No tak, to prawda, nic nie, podtrzymuję tę tezę. Jak przeczytałam Akirę, to ja czytałam strasznie długo ten komiks, bo oglądałam każdy obrazek, tam centymetr od kartki, żeby wchłonąć tę wiedzę i to wszystko. Może to jeśli chodzi o to liternictwo, to jakby to nie jest research, tylko taki fun trochę z tego, że sobie chodzę i robię zdjęcia. Teraz mam fazę na robienie zdjęć kioskom różnym, które będę później rysowała w komiksach, więc takie chodzenie po mieście i focenie takich dziwnych detali typu buda z kebabem, kiosk, stare jakieś takie budownictwo na Służewiu tam przemysłowym, to mocno działa na wyobraźnię moją, więc stąd te takie dziwne zdjęcia i ujęcia.
I tu ja od razu mam pytanie do tych teł, bo oczywiście te kioski mi się bardzo podobały, co widziałem, czy te, nie wiem jak się fachowo nazywa to, w czym są bezpieczniki na ulicy?
Skrzynki rozdzielcze, skrzynki.
Skrzynki rozdzielcze. Bardziej chodzi mi o to, że są pięknie narysowane, tylko uważam, że są trochę za mało pomazane, więc od nas tutaj, jako prezent, jak tylko mi się uda... <laughs> Nie, nie, nie. Album o graffiti, ponieważ jak na świat w cyberpunku uważamy, że jest trochę za mało graffiti na ścianach. Mam nadzieję, że coś możecie stąd...
Masz rację, to zgadzam się z tym, że jest ich za mało, przyznaję rację, więc faktycznie jest to pole do popisu przy następnych tomach. No i teraz będę wiedziała, jak to zrobić. <laughs> Wow, ale czad.
Dobra, więc to mamy szansę, że będzie jakoś więcej graffiti i tutaj, jeśli już jesteśmy przy tłach, mam kolejne pytanie. Mianowicie, gdybyś mogła stworzyć tło do jakiegoś anime albo do jakiejś animacji, czy są jakieś tytuły, do których byś chciała stworzyć?
A może zrobimy z Exista anime?
No, jeśli ja nie miałbym nic przeciwko.
Wiesz co, nie mam takich tytułów wyhaczonych, do których chciałabym tworzyć tła. No na pewno fajnie by było, gdyby tam były poniszczone ściany, pomazane drzwi, jakieś kamyki popękane, wszystko, skrzynki pocztowe powieszone krzywo, no bo przecież no nie mogą być prosto, bo to nudne. Czy wszystkie kable, przewody, żeby to wszystko było tak rzucone luzem. Więc jeśli byłoby takie anime, to ustawiała się w kolejce od razu chyba, żeby to rysować.
I jeszcze jedna rzecz, coś, co się rzadko zdarza w Polsce, mianowicie jest oficjalna playlista do twojego komiksu, prawda? Stworzona przez ciebie, jest na Spotify'u. Dużo osób ją słuchało? Masz do tego dostęp?
Wiesz co, mam gdzieś dane, nie chcę się teraz grzebać w telefonie, żeby podawać konkrety, bo zanim się dogrzebię do tej aplikacji, się to zawiesi pewnie telefon, taką złośliwość rzeczy martwych, wiadomo. Znaczy, muzyka jest bardzo ważna, jak rysowałam, to sporo słuchałam i ona mnie tak wprowadzała w ten taki nastrój mroczno, wolny, taki dziwny. Więc stwierdziłam, że skoro i tak mam już ją na YouTubie porobioną tę playlistę, to fajnie byłoby się nią podzielić, może kogoś też zainspiruje. A jeśli nie zainspiruje, to przynajmniej będzie się fajniej czytało ten komiks, więc A to nie są takie utwory super popularne w większości, takie może bardziej niszowe, więc fajnie byłoby je pokazać szerszemu gronu, żeby odkryli te wspaniałe zespoły, więc stwierdziłam, a dobra, zrobię playlistę, może komuś się spodoba.
A jeśli chodzi właśnie już o muzykę, rysunek i sztukę ogólnie, powiesz nam coś więcej o Perperunie?
Perperuna Project, zespół taneczny, w którym tańczę od nie wiem dokładnie ilu lat, ale już sporo, bo ogólnie tańczyć zaczęłam, jak jeszcze byłam na studiach, a na studiach byłam dawno temu. No jesteśmy w piątkę dziewczyn, tworzymy zespół Perperuna i tańczymy, to się nazywa ATS, z R-ką na końcu, bo to jest American Tribal Style, czyli styl taneczny wymyślony w Stanach Zjednoczonych. Jest to taniec improwizowany, tańczony w grupie kobiet, nie jest to taniec solo. No i polega na tym, że jest zbiór ruchów i są pewne, tak jak w języku są pewne wyrażenia i związki frazologiczne, to w tym tańcu też są pewne figury, które jakoś tam naturalnie następują po sobie. Formacja wynosi maksymalnie 4 osoby, jest liderka, która się zmienia. No i jakiś tam konkretny, typu, nie wiem, ruszenie głową w prawo, to już znaczy, że w danym ruchu będziemy robili coś innego. Więc jest to fajny taniec, który uczy takiego wyjścia przed szereg, takiego liderowania właśnie, wyjścia na scenę oraz też reagowania na siebie wzajemnie, bo ta grupa musi być zgrana, musimy wiedzieć, jak tańczymy, musimy być takim tribem właśnie, żebyśmy się dobrze znały. I tak sobie tańczymy do muzyki tam etnicznej, czasami nawet elektronicznej, to zależy, więc ogólnie świetna zabawa. Tak bardziej jest to tak dla fanu, nie jeździmy na jakieś konkursy, nie mamy jakichś tam aspiracji super konkursowych, tylko tak, super zajawka, naprawdę jest super śmiesznie, super świetnie, także głównie o to chodzi.
Dobra, i w sumie ostatnie pytanie. Jeśli chodzi o strzelectwo, to broń biała czy broń palna?
Kiedyś długo trenowałam z mężem strzelectwo sportowe. Zaczęło się od krótkiego kursu 4-godzinnego posługiwania, <laughs> bo kolejne poziomy były dłuższe, dlatego powiedziałam krótki. <laughs> To był poziom podstawowy posługiwania się dynamicznie, czyli z chodzeniem, z ładowaniem magazynków w trakcie chodzenia, biegania, nie turlaliśmy się po ziemi na szczęście, może to jest wyżej. Chowanie się za samochodami też jest na wyższym poziomie, tego jeszcze nie mieliśmy. No i to była taka zajawka na zasadzie, ej, chodźmy na strzelanie. Dobra, nie? Grupą, o jest, no to idziemy. No i po tych zajęciach instruktor zaproponował mi zapisanie się do klubu strzeleckiego. Jakoś ciągle mnie coś powstrzymuje przed zdaniem egzaminu na patent strzelecki. Znaczy wszystko mnie powstrzymuje, świat mnie powstrzymuje, wszystko jest ciekawsze, jest za dużo rzeczy do roboty po prostu ciekawych. Ale długo chodziłam na zajęcia ze strzelania, tak żeby się przygotować do egzaminu na patent, a potem do wystąpienia po prostu pozwolenie. Na razie to jest zawieszone gdzieś tam w przestrzeni, ale strzelało się z różnych rzeczy i to były dosyć fajne zajęcia i fajne towarzystwo na strzelnicy, więc kolejna czynność, którą polecam w wolnym czasie.
Dobra, to wiemy wszystko w takim razie. Czekamy na kolejne części trylogii.
Spokojnie, powolutku, nie. <laughs>
Znaczy możemy długo czekać, to, <laughs> więc na spokojnie, nie poganiamy nikogo.
Proponuję nastawić się na czekanie dłużej niż krócej, ale tempo mam o wiele lepsze niż przy pierwszym Existie. Też on jest dłuższy, więc też będzie dłużej trwało rysowanie, ale i tak idziemy już szybciej niż przy pierwszym, bo przy pierwszym coś uczyłam, jak go narysować, bo to był mój taki pierwszy długi komiks, bo ten czterostronicowy pierwszy się nie liczy, bo 4 strony. No a teraz już wiem, jak to ugryźć, więc już się nie grzebię, tak, nie eksperymentuję, po prostu trzaskam strona za stroną, więc
I nie będzie folii matowej na okładce.
przysięgam, że nie będzie. Nie no, matowa będzie, soft touch ma nie być, tak. Tak, wiem, <laughs> nie będzie folii soft touch, obiecuję.
Dobra, to wszystko w takim razie z naszej strony. Dziękujemy Ci serdecznie za wzięcie udziału w wywiadzie i wszystkiego dobrego.
<laughs> Ja dziękuję też.